<clears throat> Witam, witam serdecznie. Chciałem pozdrowić komendanta głównego policji, pana Szymczyka. Mam nadzieję, że nie ogłuchłeś, ale jesteś pośmiechowiskiem największym na całą Europę. O pisowskie zakłamanie i krycie tego kabaretu sięga zenitu, moi drodzy. Komendant główny policji bawił się granatnikiem, który otrzymał od obywateli z Ukrainy. No, proszę Państwa, chyba są w tym kraju jakieś jeszcze procedury przetrzymywania tego typu amunicji, amunicji wojskowej. Jak to się stało, że w gabinecie komendanta znalazł się granatnik? Jak to się stało, że pan komendant pomylił 14, moi drodzy, grudnia z Sylwestrem? No chłopu się pomyliło, myślał, że się bawi petardą i odpalił granatnik. No, jeżeli takich wybitnych fachowców my mamy w policji i zarządzają policją, no to nic innego, tylko ta cała policja to jest jeden wielki kabaret. Należałoby się zastanowić w ogóle, co to w ogóle w tym kraju się dzieje. Moi drodzy, komendant powinien być podany do dymisji. W trybie natychmiastowym powinien mieć postawione zarzuty. Zarzuty złamania procedur, po drugie sprowadzenia zagrożenia dla życia innych ludzi, a nie statut osoby pokrzywdzonej. Pokrzywdzony, no może on jest, no należałoby podać go badaniom psychiatrycznym, bo normalne to nie jest. Ale zobaczcie, w jakim państwie my żyjemy. W państwie absurdu, pośmiechowiska i w państwie normalnie ludzi, którzy chyba zerwali się z psychiatryka i zaczęli rządzić krajem. To samo, moi drodzy, będzie z tym KPO. Pieniążków z Unii Europejskiej nie przyjdzie, więc moi drodzy policjanci, nic dziwnego, że komendant zaczyna granatnikiem się bawić, bo stoicie przed faktem, że niedługo nie będzie w administracji na wypłaty. Nie będzie pieniędzy na cokolwiek. I w sumie wam, policjantom, na święta życzę, żeby obcięli wam wynagrodzenia co najmniej o 50%.
Wtedy zastanowicie się w ogóle, do czego zostaliście tutaj w tym kraju powołani i po co jest policja i czemu ma służyć. Ale jeżeli policja służy partykularnym interesom politycznym w kraju, no to nic dziwnego. I dziś nie szukajcie poparcia w społeczeństwie, bo tam go po prostu nie znajdziecie. Pamiętajcie tylko jedno, że pieniądze na wynagrodzenia policji biorą się z podatków, z wpływów budżetowych, nie z samych mandatów. No ale cóż, najprostsza forma jest walić społeczeństwo mandatami, no bo komendant kazał. Tak właśnie też było za maseczki. Po 20 zł, no ale jak się walnęło milion, moi drodzy, klientów po 20 zł i już jest w budżeciku 20 milionów. No nikt inny, tylko wasz właśnie komendant z PiS-em wydymali was. Wydymali was, jak tylko chcieli. Dymała was Platforma, dyma was PiS, a wy się nigdy jeszcze niczego nie nauczycie. Niestety, moi drodzy, komendant był głuchy i zostanie głuchy. Tylko najgorsze to będzie jeszcze, moi drodzy, że sprawca, który powinien mieć dzisiaj sprawę karną za bawienie się i sprowadzenie zagrożenia użytkowaniem granatnika w miejscu publicznym, staje się jeszcze osobą poszkodowaną. No, kabaret, jakich mało. No, wyobraźcie sobie, gdyby komuś z was się to przydarzyło. No, pudło murowane. Zarzuty, prokurator, zajęte majątki. Co oni tu wyprawiają w tym kraju? Jaki kraj? Tacy terroryści. Niebawem, moi drodzy, cześć Michał, niebawem w tym kraju skończy się sielanka. To już początek końca. Z KPO pieniążki nie przyjdą, na wypłaty nie będzie, cięcia budżetowe będą musiały być. <clears throat> I ta cała administracja wypompowana, zobaczycie, jak się powali, jak domek z kart. No cóż, ale nie szukajcie winnych na zewnątrz. Będziecie szukali zawsze winnych, że to wina Unii Europejskiej, to wina, moi drodzy, tych czy tamtych. Nie, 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 nie. To nasza wina. Nasza, społeczeństwa polskiego. Niczyja inna, tylko nasza. No, odzwierciedleniem, moi drodzy, klasy politycznej jest społeczeństwo. Jakie jest społeczeństwo na dole, takie jest odzwierciedlenie w Sejmie i w Senacie. No i w komendach. <laughs> Widzisz, komendancie, zamiast bawić się granatnikiem, trzeba było się pobawić małym. Więcej byłoby pożytku może z tego niż hałasu. A tak strop się zawalił. Szczęście od Boga, że pracownik cywilny oberwał tylko i wyłącznie kawałkiem stropu. No ale cóż, to ty właśnie powinieneś mieć zarzuty za to postawione. Coś ty wwiózł na teren Rzeczypospolitej Polskiej i w jakim to sposób, moi drodzy, w gabinecie komendanta znajdowały się granatniki. No. Jak rozpętano trzecią wojnę światową. Bareja by takiej komedii nie wymyślił normalnie na stanowiskach. Jak to mówią? Komedianci. Pozdrawiam serdecznie. Spokojnej soboty, moi drodzy. 31 pozew od spółki, znaczy spółki. Jeszcze nie wiadomo, wyjaśniamy. Od Osadkowski-Cybulski. Firmy zajmującej się dystrybucją chemii do rolnictwa i zajmującej się wdrażaniem i sprzedażą hurtowej ilości Roundupu dla rolników. No bardzo im się nie spodobało, że mówimy, że biorą czynny udział w truciu ludzi. No cóż, ja nie wiem, ale korporacje zawzięły się na Bustowskiego, moi drodzy. Ale jak widzicie, ja się uśmiecham. A wiecie, dlaczego się uśmiecham? Bo niedługo jak to wszystko pierdylnie, jak zadudni, jak zahuczy, wtedy się cały ten narodek obudzi z ręką w nocniku. A, i wielka prośba. Wielka prośba do was. Wy to udostępniajcie. Przestańcie się lenić. W grupy to wrzucajcie. Rozsyłajcie. Gdzie się da. Bo ja nie będę po nocach pracował, żebyście wy się obijali. Pozdrówcie ode mnie komendanta.
Mam nadzieję, że żona kupi mu skafander saperski pod choinkę. Albo może się cała policja na to zrzuci. Pozdrawiam.